Agnes Varda. Dla jednych prekursorka i babcia nowej fali francuskiej, dla innych bojowniczka o prawa kobiet do aborcji, lewaczka, marksistka, filmowiec niszowy i niezależny. Albo dla odmiany filmowa ignorantka i seksistka. No tak czy owak kobieta nietuzinkowa, nie poddająca się schematom, nierozumiana, charyzmatyczna. Właściwie z nią nigdy nic nie było wiadomo. Miała 10 pomysłów naraz. Przyjdzie na spotkanie z dziennikarzami, a może nie. A może przebierze się za kartofla, albo owinie się taśmą filmową. Choć zmarła rok temu, Agnes Varda dożyła 90 lat, to ani wyglądem, mówiono o niej Lady Pink, bo nosiła bordowo-siwe włosy, ani tym bardziej zachowaniem nie przypominała statecznej matrony. Skakała z radości, gdy zamiast urodzinowego tortu dostała od przyjaciół 80 mioteł. Tak, mioteł. Na 80. urodziny. Ale najlepszy prezent podarowała sobie sama. Zrealizowała, a to było to 12 lat temu, autobiograficzny film Collage Plaża Agnès, za który odebrała francuskiego Cezara w kategorii dokument. Varda zabiera tutaj widza na bardzo osobistą podróż po wewnętrznych pejzażach, miejsca, ludzie, wydarzenia, które zapadły w jej pamięć. Tak opowiada o tym filmie. Ten film to taka instalacja z mojego życia. Chciałam pokazać moim bliskim, dzieciom, wnukom, przyjaciołom moje wspomnienia z przeszłości i zobaczyć, jak na nich działają, a z widzów uczynić świadków mojej historii. To są wspomnienia starej kobiety, ale nie kobiety stojącej nad grobem, żartowała. Łatwiej więc powiedzieć dziś, kim Agnes Varda nie jest, niż kim była. Kłopoty z Agnès zaczęły się bowiem już we wczesnej młodości, gdy w wieku 26 lat dzięki pieniądzom odziedziczonym po ojcu nakręciła swój debiutancki film La Pointe qui tire. To wtedy okrzyknięto ją prekursorką francuskiej nowej fali. Co tak bardzo zachwyciło nowofalowców? Przede wszystkim autobiograficzny charakter filmu, realistyczny punkt wyjścia fabuły, tania produkcja, paradokumentalizm, niezależność. Kompleks, ale też paradoksalnie siła i odwaga Agnès brały się jednak z tego, że w przeciwieństwie do swoich kolegów krytyków, ona nigdy nie była kinofilką. Nie dość, że w życiu właściwie nie napisała żadnej recenzji, to przed swoim głośnym debiutem widziała zaledwie kilka filmów, no może z 10, z czego najlepiej pamięta Królewnę Śnieżkę. A niezależność, tak bliska nowofalowej estetyce. Dla Vardy to nie było założenie, nie był też żaden postulat, po prostu konieczność. To, że musi być samodzielna, było dla niej jasne od początku. Kino, które proponowała, działało na producentów jak czerwona płachta na byka. Kręcili nosami, że za bardzo niszowe, że za mało, że za bardzo autorskie. No i kto da pieniądze na projekty, które powstają latami? Już jednak w 1954 roku Varda założyła firmę Ciné Tamaris, w której wyprodukowała 17 filmów pełnometrażowych. Kilka lat później, w 1958 roku, poznaje miłość swojego życia Jacques'a Demy. Agnès tak to wspomina. Jacques pokazywał wtedy pięknego obojętnego, a ja w stronę wybrzeża. Zaprosił mnie na kawę. Pił panache, czyli piwo z lemoniadą, a ja napar z werweny. Podobaliśmy się sobie, ale dopiero w czasie następnego tour i to po długim spacerze wzdłuż Loary poznaliśmy się w sensie biblijnym. Od początku umówili się tak, że to ona zajmie się produkcją jego filmów, a on poświęci się reżyserii. W 1964 roku dzięki ogromnej determinacji Agnès udało się jej mężowi zrealizować jego najsłynniejszy wprawdzie, no ale też najbardziej zwariowany i ryzykowny projekt pod tytułem Parasolki z Cherbourga. W szczęśliwym życiu Agnès nastąpił niestety krach, kiedy u Jacques'a stwierdzono białaczkę. Agnès, żeby nie dać się rozpaczy, zaczęła kręcić film o dzieciństwie Jacques'a. Nazwała ten film Kuba z Nantes. Jacques nie dożył premiery. Zmarł w trakcie montażu filmu w 1990 roku. Czy była feministką? No to jest kolejna kwestia sporna. Dla Jacques'a była kobietą, była człowiekiem, partnerką i przyjaciółką. Dokładnie w takiej kolejności. Z kolei dla feministek wielkim znakiem zapytania, bo raz była tą, która wiodła na barykadę, a innym razem uchodziła za reakcjonistkę. Kiedy zapytałam we Wrocławiu Agnès o jej stosunek do feminizmu, ona sama odpowiedziała tak. Wciąż jestem feministką, ale nie bojowniczką, bo nie chcę ograniczać moich zainteresowań wyłącznie do tej kwestii. Na świecie jest tak wiele innych poważnych problemów, niesprawiedliwość społeczna, przemoc, dyktatury, głód, że nie mogę powiedzieć, że będę walczyć tylko wyłącznie na rzecz kobiet, choć oczywiście we wszystkich moich filmach zawsze jestem po ich stronie. W filmie Cleo od 5 do 7 przyglądałem się pięknej kobiecie, która jest chora. Kiedy wychodzi z domu, to ona zaczyna się przyglądać innym ludziom. Jedną ze zdobyczy feminizmu jest to, że pomaga on przejść od lustra, w którym kobieta przygląda się sama sobie, do kobiety, która spogląda na świat. Bo dopiero to oznacza, że staje się istotą ludzką i przestaje być ograniczona tym, że jest kobietą. Czy Agnès Vardzie można wierzyć?
Powiem i tak, i nie. Z jednej strony ona sama powiada, nic mnie tak nie ekscytuje, jak znajdowanie w prawdziwym życiu modeli i postaci do filmowania. Uwielbiam patrzeć, jak ludzie sami się reżyserują, słuchać, jak mówią, obserwować ich gesty, ich naturalną scenografię, przedmioty, jakimi się otaczają. No ale zaraz po chwili dodaję, wierzę tylko w portrety niemożliwe. Lubię powtarzać za Owidiuszem, moje dzieła są kłamliwe. Realność inspirująca filmy dokumentalne rodzi się często w marzeniach. Prawdziwi ludzie wchodzą w rolę takich wyobrażonych postaci, a zatem obiektywizm nie istnieje nawet w dokumencie. Kiedy po projekcji Plaża Nie zapytałam reżyserkę, jakie to uczucie reżyserować właśnie siebie i czy łatwo jest być sobą, kiedy cały czas jest się w kadrze, ta odpowiedziała: ten film Plaża Nie nie jest o mnie samej, ale i o innych, albo też może raczej o innych i o mnie samej. Bo jak powiedział Rimbaud, ja jest kim innym. W Plażach Nie jest taka scena, w której na piasku pojawia się rzeźba wielkiego sztucznego wieloryba. I zapytana o znaczenie tego ssaka, Agnès powiedziała, to taki mój schron, ale przezroczysty, przez który przenika światło i dlatego mogę widzieć innych. Ta przejrzystość jest elementem zasadniczym dla kina, bo film to światło. Światło, które przenika lub nie przenika do końca przez obraz. Tak, czuję się bezpieczna w brzuchu wieloryba, schowana przed światem, schroniona przed wiatrem. W 2017 roku powstał jej film przedostatni, Plaże, twarze. On jest dostępny na CDA.pl i na VOD. W tym filmie Agnès Varda, francuska fotografka i reżyserka filmowa, oraz JR, fotograf, uliczny artysta, graficiarz, udali się w podróż starą, przerobioną na gigantyczny, jeżdżący aparat fotograficzny furgonetką, w środku której znajdowała się fotobudka. No i w ten sposób stworzyli dokumentalny film Drogi, portret zanikających powoli francuskich peryferii. Chcę też powiedzieć, że dokładnie rok temu na plakacie festiwalu filmowego w Cannes wykorzystano zdjęcie z planu filmu kręconego w sierpniu 1954 roku na południu Francji, filmu Vardy La Pont qui tire. I to właśnie tym filmem zadebiutowała rok później na festiwalu w Cannes. To zdjęcie przedstawia Agnès Vardę stojącą na plecach technika, a ten próbuje, usiłuje utrzymać równowagę na wysokiej drabinie. Ta fotografia podsumowuje wszystkie cechy Vardy: jej pasję, pewność siebie i figlarność. Awangardowe, ale popularne, intymne i uniwersalne zarazem. Jej filmy zawsze wyznaczały nowe kierunki.
Je t'ai menti. Je savais très bien qui tu étais, ton incognito faisait ma gaieté, et ton compte en banque ma volupté.
Tu croyais séduire, tu m'achetais, moi perfidement, je t'ai menté.